Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i mam dla Was krótką naprawdę informację, mianowicie książka, o której już Wam mówiłem kilkakrotnie tak naprawdę, mojego autorstwa w obronie wypraw krzyżowych jest już aktualnie dostępna. Można ją zamawiać przez, przez sklep wydawcy. No i co tu dużo mówić, linki wszystkie, wszelakie linki macie w opisie. I na zakończenie właściwie, bo no chyba nie ma co się tutaj rozgadywać, na zakończenie chciałem tylko dodać, że wszyscy ci, którzy chcą zamówić książkę z autografem, muszą odezwać się do mnie na maila. Mail jest w zakładce informacje na kanale. Jak są te zakładki, wiecie, wideo, playlisty i tak dalej, to tam jest zakładka informacje, tam macie adres e-mail i po prostu dajcie znać, że chcecie właśnie nabyć książkę z dedykacją, bo ja to zrobię tak, że po prostu kupię, od, od, odkupię tam część, znaczy odkupię, kupię od, u wydawcy kilka książek i będę wam rozsyłał właśnie z dedykacją bezpośrednio, ponieważ tak będzie zdecydowanie sprawniej. No i to jest tak jakby ostatnia szansa już, do poniedziałku tak jakby jest ostateczny termin, bo chciałbym właśnie już te książki zamówić, a nie chcę tak domawiać później pojedynczych egzemplarzy, więc chciałbym mniej więcej właśnie tą odpowiednią ilość zamówić dla tych osób, które chciałyby właśnie książkę z dedykacją, także na maila galzaggaming małpa gmail kropka com piszcie, że jesteście zainteresowani, podajcie najlepiej jeszcze jakiś nick, który będzie takim waszym znakiem rozpoznawczym, z którego ewentualnie was mogę kojarzyć. Co tam jeszcze? I tyle, i tyle po prostu. Ja, ja tam wszystkie szczegóły napiszę wam na maila. No i to wszystko, to wszystko właściwie. Także no już proces wydawniczy został zakończony, książkę można, można zamawiać. Jeżeli nie chcecie z dedykacją, bo to tak jakby też nie jest konieczne, no to zachęcam bardzo do zakupienia jej bezpośrednio u wydawcy. Yy, tak czy inaczej będę wdzięczny, jeżeli rzeczywiście się w książkę zaopatrzycie, bo to jakby nie było, jest pewne dla mnie wsparcie. No, yy, jest część osób, która wspierała mnie bezpośrednio przez kanał, a teraz możecie jakby wesprzeć mnie kupując jednocześnie książkę, czyli no macie jakby coś, coś w zamian, nie tylko filmiki na YouTubie, ale także coś, coś, coś zdecydowanie bardziej konkretnego. Będę wdzięczny, będę jak najbardziej wdzięczny. Poza tym, cóż, jest na Facebooku udostępniony post, też w opisie pod każdym filmem, pod tym filmem też będzie mój strona na Facebooku. Tam jest ten post właśnie z, z, z moją książką. I jeżeli, jeżeli moglibyście, to udostępniajcie gdzie się da. Za to będę oczywiście również bardzo wdzięczny. Tyle, tyle. Widzimy się na kolejnych odcinkach już od poniedziałku. A tymczasem kończymy. Dzięki serdeczne za oglądanie, dzięki serdeczne za wsparcie wszelakie, bo to także w pewnym sensie dołożyliście cegiełkę do tego, aby ta książka mogła powstać. Także, także no, z tym optymistycznym akcentem mogę, myślę, że zakończyć ten krótki, informacyjny materiał. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, czołem.